Cześć, witajcie ponownie na kanale Beautifly. Mam na imię Magda, jestem współprowadzącą tego kanału, a przede wszystkim od lat korzystam z urządzeń marki Beautifly i jest to dla mnie ogromna przyjemność. Przede wszystkim w domowym zaciszu możemy naprawdę mieć gabinetowe efekty, co ja sobie bardzo cenię, bo jestem osobą zabieganą. Wiem, że Wy również macie mnóstwo pracy i tak naprawdę w ciągu dnia ciężko się umówić na kilka zabiegów, a możecie je wykonać w domu. Także dzisiaj Wam podsumuję top perełki, jeżeli chodzi o urządzenia marki Beautifly. Będzie urządzenie do ciała, które wyszczupla, ujędrnia, wysmukla przede wszystkim i fantastycznie radzi sobie z celulitem, przede wszystkim ujędrnia naszą tkankę. Dodatkowo porozmawiamy sobie o laserze, który ma aż trzy funkcje: rewitalizacja, depilacja i oczywiście fotoodmładzanie. A także porozmawiamy sobie o bardzo wartościowym urządzeniu, jakim jest kawitacja, ponieważ daje efekt bankietowy i mam nadzieję, że takie podsumowania będą dla Was wartościowe, zwłaszcza że jestem osobą, która naprawdę kocha te urządzenia. Także subskrybujcie nasz kanał i zaczynamy. Najchętniej wybieranym zabiegiem wśród zabiegów gabinetowych jest oczywiście kawitacja, ponieważ przede wszystkim łagodnie działa na skórę, jednocześnie ją odświeżając, redukuje przede wszystkim przebarwienia, bardzo ładnie wygładza skórę, no i co jest ważne, dotlenia, nawilża i uelastycznia tkankę. Co za tym idzie, również wygładzamy skórę poprzez usuwanie martwego naskórka. Jest to świetny zabieg, który tak naprawdę zwraca Wam się, kupując urządzenie do domu, więc możecie bezpośrednio w zaciszu domowym korzystać z niego, kiedy chcecie, nie musicie wcale umawiać się do kosmetyczki i to jest bardzo fajne. Dodatkowo tutaj macie prądy E M S. To jest świetne rozwiązanie dla osób, które chcą przede wszystkim działać przeciwzmarszczkowo. Jest to nic innego jak mikroskurcze, to są elektrostymulacje, które pobudzają naszą tkankę przede wszystkim do uelastyczniania, wygładzania i napinania się, a dodatkowo mamy dwie opcje lżejszych i troszeczkę bardziej intensywnych prądów E M S. Dodatkowo w B-Scrub Pro macie funkcję wtłaczania kosmetyków, także nakładając serum możecie działać aktywnie na swoją skórę, aplikując bezpośrednio kosmetyki. Rozmawiamy o bardzo ciekawym rozwiązaniu, jakim jest wykorzystanie depilatora laserowego I P L B-Shine Ice w celu rewitalizacji skóry twarzy. Jest to fantastyczna opcja, ponieważ urządzenie ma trzy funkcje i głowicę chłodzącą. I to w przypadku depilacji jest świetne, ale w przypadku fotoodmładzania, gdzie mamy bezpośrednio kontakt ze skórą twarzy, jeżeli chodzi o laser I P L, to jest po prostu genialne rozwiązanie, ponieważ mamy uczucie takiego kompresu chłodzącego, to jest głowica chłodząca. Dodatkowo mamy regulowaną głowicę, która dopasowuje się do kształtu naszej twarzy, do nóg, do okolic bikini, więc urządzenie jest niezwykle uniwersalne, a dodatkowo, jeżeli macie trądzik, to jak najbardziej możecie wykorzystać kolejną funkcję redukcji tego trądziku, redukcji niedoskonałości. Ja uwielbiam to urządzenie za to, że mogę w zaciszu domowym przede wszystkim pozbyć się niechcianego owłosienia, ale jednocześnie skorzystać z odmładzania skóry i przez sześć kolejnych tygodni raz w tygodniu robię zabieg laserem na skórę twarzy i powiem Wam szczerze, efekty są świetne. Odmładzam, ujędrniam i przede wszystkim rewitalizuję skórę i pozbywam się niechcianego owłosienia. Dwa urządzenia, które przede wszystkim pielęgnują na bieżąco razem z Waszymi kremami i później substancjami aktywnymi Waszą skórę twarzy. To jest niezwykle ważne, aby łączyć moc składników aktywnych, które są zawarte w kremach, a ja jestem zarówno za pielęgnacją naturalną, jak i właśnie połączeniem składników aktywnych, wykorzystaniem tych technologii, które zadziałają bezpośrednio na naszą skórę. I w przypadku urządzeń również korzystam z tych opcji na bieżąco. Ja sobie po prostu nie wyobrażam, żeby w mojej łazience nie było Beautifly'a. Dlaczego? Ponieważ to są urządzenia, które przede wszystkim bardzo dobrze działają i szybko. Ja zauważyłam, że stosując regularnie kawitację, mikrodermabrazję, czy też prądy E M S, ja na przykład też uwielbiam fale radiowe, moja skóra jest ujędrniona. Ona przede wszystkim jest rozświetlona, pełna blasku, pełna życia. No i po laserze widzę spektakularne efekty. Skóra jest wygładzona, pory się zmniejszają, skóra jest przede wszystkim bardzo ładnie dotleniona, nawilżona wbrew pozorom, a nigdy nie myślimy o tym w kategorii laseru. To muszę Wam powiedzieć, że naprawdę tutaj macie dwa patenty na to, jak zrewitalizować.
W przypadku pielęgnacji
Pielęgnacji ciała mamy bardzo mało urządzeń dostępnych na rynku, które przede wszystkim działają aktywnie na tkankę, wysmuklając ją, wyszczuplając, redukując celulit. Tutaj mamy albo bańki, albo jakieś rollery, ale co w przypadku, kiedy zamkniemy te wszystkie funkcje, wyszczuplenie, wysmuklenie, przede wszystkim ujędrnienie, a także dodajmy pozbycie się celulitu w jednym małym urządzeniu B-LUMIX Body, które dodatkowo jest pokryte dwudziestoczterokaratowym złotem, które ujędrnia skórę, działa rewitalizująco, przeciwzmarszczkowo, ma czerwone i niebieskie światło fotonowe, a jednocześnie trzy kolejne funkcje. Kawitację, które przepięknie oczyszcza skórę, e, poprawia koloryt, przygotowuje do kolejnych zabiegów. Mamy prądy E M S, elektrostymulacja, mocno ujędrniamy tkankę, a przede wszystkim też można podbić, słuchajcie, działanie naszych ćwiczeń w domu. Co jest ważne, tutaj również mamy fale radiowe, które działają bezpośrednio na tkankę, podgrzewając ją i redukują celulit, wysmuklają sylwetkę. Dziewczyny, korzystając z tego urządzenia kilka razy w tygodniu, możemy się pozbyć celulitu raz na zawsze.
założę się, że
Że podobnie jak Wy, zaczęłam od kawitacji, jeżeli chodzi o pielęgnację, jednocześnie korzystanie z urządzeń marki Beautifly. Zresztą e, to jest dosłownie Maserati wśród urządzeń marki Beautifly, które naprawdę Wam się świetnie sprawdzi w przypadku każdego typu cery, więc jest niezwykle uniwersalne, więc jednocześnie jest to bardzo fajna opcja na prezent. Dodatkowo B-LUMIX Body. No coś zupełnie nowego, jeżeli chodzi o rewitalizację skóry całego ciała, więc możecie działać na swoje uda, pośladki, brzuch, te wszystkie newralgiczne partie, począwszy od ramion, które po prostu chcecie ujędnić, chcecie przede wszystkim wysmuklić i sprawić, że Wasze ciało będzie na długo wyglądało młodo, a zawsze pomijamy troszeczkę aspekt pielęgnacji ciała. No i jeżeli chcemy pozbyć się niechcianego owłosienia, zrewitalizować skórę twarzy i jeżeli mamy problem z trądzikiem, to również urządzenie takie jak B-Shine Ice pomoże Wam w wielu kwestiach, a macie jedno urządzenie plus głowicę chłodzącą, także naprawdę szereg fantastycznych opcji wynika z tego, że korzystacie z urządzeń Beautifly, także mam nadzieję, że to podsumowanie Wam się przydało i sprawdzicie kolejne urządzenia w swojej pielęgnacji.